Pacjent aktywny fizycznie zgłosił się z dolegliwościami tyłostopia, deformację Haglunda od pacjentów z aktywnością fizyczną typu wyskok-zeskok staramy się zaopatrzyć poprzez usunięcie gzymsu, który konfliktuje z wewnętrzną powierzchnią ścięgna Achillesa. No i po usunięciu nadmiaru kości, naprawie tkanek miękkich poprzez rehabilitację doprowadzamy pacjenta do pełnej sprawności w okresie około dziesięciu do dwunastu tygodni. Zapraszamy na zabieg deformacji tyłostopia.